Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Orchideli, a dzisiaj coś na prośbę Waszą, na prośbę, która często pojawiała się w komentarzach, czyli tort w stylu number cake. Jeśli chodzi o tego typu torty, to zanim przejdziemy do sedna sprawy, czyli do zrobienia tortu, chciałabym Wam zwrócić uwagę na trzy rzeczy. Po pierwsze, ja Wam prezentuję tutaj dzisiaj tort w kształcie motyla. Raz z racji tego, że jest to bardzo wdzięczny tort i bardzo ładnie się prezentujący, a dwa dlatego, że ma dosyć skomplikowane kształty i na takich właśnie skomplikowanych kształtach chciałam Wam pokazać, że w sumie nie jest to tort trudny do zrobienia. Ale na przykładzie zdjęć znalezionych na Pinterestie chciałam Wam pokazać, jakie jeszcze kształty możecie stworzyć. To może być dowolna cyfra, dowolna liczba, litera. Tort number cake to może być również napis taki jak tutaj. No i oczywiście, tak jak już wspomniałam na początku, poza motylem mogą być to wszelkiej innej maści kształty, czy nawet taka gwiazdka zrobiona na Boże Narodzenie. Druga kwestia, na którą chciałam Wam zwrócić uwagę, to jest sama dekoracja. Ja użyłam w swoim torcie bardzo podstawowej dekoracji i takiej, powiedziałabym, tradycyjnej, bo standardowo do tych tortów wykorzystuje się makaroniki, wykorzystuje się również bitą śmietanę, czasami bezy, ale popatrzcie na te przykłady. To mogą być świeże owoce. To mogą być owoce połączone z czekoladą. Może to być wreszcie typowo dziecięcy tort wykonany na przykład z żelków, lizaków. Zobaczcie, jak pięknie tutaj zostały zastosowane te właśnie słodycze, które dla dzieci są najfajniejsze. Mogą być to oczywiście świeże kwiaty. Także nie chciałabym, żebyście się ograniczali i zamykali tylko do jednego rozwiązania, bo tak naprawdę do dekoracji tego tortu możecie wykorzystać wszystko, co macie pod ręką. Trzecia rzecz, o której chciałam Wam jeszcze powiedzieć, zanim zaczniemy robić ten tort, to jest moja droga i mój wybór samego ciasta. Ponieważ zazwyczaj w standardowym number cake'u wykorzystujemy ciasto kruche. Raz z racji tego, że łatwo się go wycina i nie odkształca się ono mocno w trakcie pieczenia, a dwa dlatego, że po prostu nie wysycha w momencie, kiedy wstawimy je do lodówki przełożone masą i nie przeszkadza mu to kompletnie, że boki nie są wykończone, co byłoby problematyczne na przykład w przypadku biszkoptu. Ale ja postanowiłam pójść jeszcze krok dalej, ponieważ robiąc kilka razy number cake, tort w stylu number cake, e, zauważyłam, że jest to dosyć żmudna i pracochłonna praca, w tym sensie, że trzeba zagnieść ciasto kruche, wyciąć kształty, upiec, później przełożyć. I w momencie, kiedy wpadłam na pomysł, jak skrócić tą drogę, właściwie znalazłam ten pomysł w sieci, postanowiłam go wykorzystać. Tak więc dzisiaj będzie taki trochę sprytny sposób na zrobienie number cake'a. Sposób, który myślę przyda się wszystkim zapracowanym mamom oraz tym, którzy nie do końca wierzą w swoje siły, albo może po prostu nie mają ochoty tracić czasu na zagniatanie ciasta i lubią skracać sobie drogę zamiast ją wydłużać. Także zapraszam na ciąg dalszy. Zobaczcie mój sposób na tort number cake.
A do zrobienia tortu wykorzystamy płat gotowego ciasta francuskiego, które wcześniej rozwinęłam i zostawiłam na oryginalnym papierze. Można go również delikatnie rozwałkować, aby wyrównać powierzchnię ciasta. Jeśli wasze ciasto jest zamrożone, należy je wcześniej rozmrozić. Do tortu będzie nam potrzebny jeszcze szablon wzoru, który chcecie wyciąć. Pozwoli to na stworzenie dowolnej ilości identycznych blatów ciasta, no i oczywiście coś ostrego, co nie przetnie papieru, a pozwoli dobrze odbić wzór na cieście. Gdy wzór jest już przeniesiony, wygodnym, ostrym nożykiem wycinamy poszczególne elementy. Zwróćcie uwagę na to, na czym tniecie, aby nie porysować sobie na przykład zupełnie nowej blachy. Resztki ciasta francuskiego układamy jeden na drugim, dzięki czemu będziemy mogli je wykorzystać ponownie, na przykład do zrobienia takich rogalików z owocami. W przypadku tego akurat ciasta ważne jest to, aby nie zgniatać ich w sposób przypadkowy. Gotowy, wycięty wzór przykrywamy z wierzchu kawałkiem papieru do pieczenia i obciążamy drugą blachą, tak aby ciasto urosło tylko w niewielkim stopniu, bez wybrzuszeń. Tak przygotowany blat wkładamy do nagrzanego wcześniej do dwustu stopni Celsjusza piekarnika i pieczemy mniej więcej piętnaście minut do lekkiego zrumienienia ciasta. Wszystkie te czynności powtarzamy również z kolejnym blatem. Ja zdecydowałam się na tort z dwóch blatów, ale jeśli chcecie, można również zrobić jeszcze jeden dodatkowy blat, tak aby były trzy warstwy jak w standardowym torcie. Gdy blaty są już gotowe, czas na krem. Trzy łyżeczki żelatyny zalewamy około jednej trzeciej szklanki zimnej wody i odstawiamy na piętnaście minut do napęcznienia. czterysta mililitrów, czyli dwie niepełne szklanki mleka i cukier waniliowy zagotowujemy razem. pięć żółtek i dwie trzecie szklanki cukru ubijamy przez dwie trzy minuty. Następnie dodajemy jedną łyżkę, czyli dwadzieścia gramów mąki pszennej i dwie płaskie łyżki, czyli czterdzieści gramów mąki ziemniaczanej. Całość mieszamy, na początku nie włączając miksera, i zalewamy gorącym, zagotowanym mlekiem. Gdy wszystko się połączy, przelewamy masę do garnka po mleku i jeszcze raz zagotowujemy. Gdy budyń się zagotuje, wyłączamy ogień i dodajemy namoczoną żelatynę. Mieszamy, aż żelatyna całkowicie się rozpuści w gorącym budyniu. Tak przygotowany budyń przykrywamy i odstawiamy do wystudzenia. dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone miksujemy przez krótką chwilę. Dokładnie to samo robimy z zimnym budyniem.
Następnie po łyżce dodajemy serek do budyniu, cały czas mieszając. Gotowy krem przekładamy do rękawa cukierniczego i wyciskamy na blat ciasta francuskiego. Tort wstawiamy na chwilę do lodówki, a w tym czasie przygotujemy jeszcze krem do dekoracji. dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone dobrze schłodzonego i dwieście gramów śmietanki trzydziestosześcioprocentowej również dobrze schłodzonej miksujemy razem z jedną łyżką cukru pudru na sztywną masę. A do dekoracji, poza standardową końcówką jeden M z firmy Wilton, użyję jeszcze takiej tylki. Część kremu zabarwię na pastelowy róż i zieleń za pomocą barwników w żelu firmy Food Colors. Reszta to już Wasza pomysłowość i inwencja.